Jan Zabłotny z Jan Zabłotny kropka e u, witam. Często zachodzi potrzeba przetłumaczenia naszego bloga na inne języki. Mamy co prawda kilka możliwości, ale najprostszą jest użycie technologii Google Translate. Co prawda jest to tłumaczenie maszynowe, obarczone wieloma błędami semantycznymi, ale zawsze lepsze to jak nic, a sama technologia jest błyskawiczna do zaimplementowania na naszym blogu. Tutaj na moim blogu znajduje się moduł tłumaczenia. Wybieramy sobie język, powiedzmy chiński tradycyjny. Blog został przetłumaczony na chiński język na dodatek tradycyjny. Aby umieścić technologię Google Translate na naszym blogu, musimy przejść do zaplecza i utworzyć nowy moduł typu, nowy widget typu tekst oraz osadzić w nim wspomniane, wspomniany kod JavaScript. Przechodzimy zatem do zaplecza, wygląd, widgety. Ja w tej chwili nie będę wstawiał nowego widgetu, ponieważ już jest gotowy. Przewijamy się niżej do, pas-, do lewego paska. W tym miejscu znajduje się mój tłumacz, moje, mój tłumacz Google. Cały zabieg pro-, sprowadza się do wprowadzenia tych kilku linijek kodu H T M L oraz JavaScript. Po wprowadzeniu, po wklejeniu kodu zapisujemy widget. Od tego momentu nasz blog może być tłumaczony na różne języki. Powróćmy do polskiego. Proszę bardzo, całkiem sprawnie mamy blog już po polsku. Co prawda, dostępne są wtyczki do WordPressa tłumaczące, pozwalające na tłumaczenie zawartości treści naszego bloga na inne języki, jednak większość z nich korzysta z technologii Google Translate, czyli nie ma sensu według mnie instalować wtyczki, która korzysta i tak z tej samej technologii. Dodatkowo, korzystając z tego kodu, krótkiego kodu, możemy tłumaczyć również proste strony napisane w H T M L-u. Tutaj mamy taką stronę przechwytującą, napisaną tylko w zwykłym H T M L-u, w zasadzie w D H T M L-u, bo wykorzystującą również arkusze, arkusze C S S, arkusze styli. Proszę bardzo, strona działa. Technologia tłumaczenia działa bez problemu, również na prostej stronie H T M L.
Wybrany język, strona jest tłumaczona na wybrany język. Cały kod potrzebny do zaimplementowania technologii Google Translate znajdziesz na mojej stronie Jan Zabłotny kropka E U pod niniejszym poradnikiem wideo.